Działam na rzecz kobiet, rozmawiam z kobietami i tak naprawdę to one przyczyniły się do tego, że dały mi siłę, aby właśnie o tym głośno mówić, że większość kobiet właśnie stara się jakoś wyjść do przodu, iść do przodu, wyjść z pewnych problemów i być też wzorem dla innych. Poprzez tekst nie da się tego przekazać ludziom, bo my jesteśmy ludźmi, którzy lubimy jakby wygodę, żeby ta forma informacji była jak najbardziej delikatna i czytelna. Więc właśnie inspiracją dla mnie było stworzenie takiego projektu Nie oceniaj, doceniaj, czyli zrobienia zdjęć na podstawie tego, jak wyglądamy na co dzień, a jak jesteśmy oceniane tak naprawdę i jak naprawdę, ile żeśmy przeszły, że właśnie te problemy, to wszystko jest naszą siłą.
To jest naprawdę gigantyczna odwaga tych pań, pokazać tą trudniejszą część swojej historii, swojego ja. I to tak naprawdę wymaga odwagi. To, że miasto chce w takie projekty wchodzić, chce się angażować, chce pomagać kobietom w pokazywaniu, to jest taki troszeczkę nasz obowiązek. Czy to wymaga odwagi? Myślę, że dużo więcej, naprawdę zdecydowanie, nieporównywalnie dużo więcej odwagi wymagało to od pań, które nie z zasłoniętymi twarzami, nie tyłem, tylko przodem stanęły face to face z tysiącem ludzi, którzy obejrzą tą wystawę i pokazały swoją historię, pokazały swoje takie zewnętrzne, które jest na co dzień pokazywane, a z drugiej strony ten trudniejszy gen swojego życia, swojej historii, który gdzieś tam był. I to jest z jednej strony piękne, z drugiej strony naprawdę, tak jak mówiliśmy, wiele odwagi wymagające.
Dla nas było gorszym bólem pokazać to tutaj, bo jesteśmy w małym mieście, niż w dużym, bo tu nie jesteśmy osoby takie anonimowe, tylko każda z nas gdzieś działa, gdzieś pracuje. Miałam okropne obawy, że ktoś powie, a poszła się starsza lansować na ten, ale to chyba nie o to chodzi. Chciałam tym zdjęciem pokazać, że mimo to, że dowiedziałam się, że mam raka, mam cukrzycę z powikłaniami, to jednak stanęłam, mąż w tym czasie mi umarł, mama, to chciałam pokazać, że jeszcze jutro wstaje słońce i są ludzie, dla których warto żyć.
Kiedy robiliśmy to zdjęcie pierwsze, takie piękne, uczesane kobiety, wymalowane w tych swoich ukochanych sukienkach, które sobie wybrały, no to było świetnie, było wesoło, ale później jak się zmieniało tło na to czarne i trzeba było pokazać tą historię, no to już naprawdę, no już łzy były u wszystkich i były to bardzo trudne momenty i tak, żeby dobrze <laughs> jakby to zrobić, żeby jakiejś granicy czyjejś po prostu nie przegiąć w żadną stronę, żeby to pokazać, ale nie kosztem czyimś.
Ta młoda dziewczyna, Magda, ona tak naprawdę ma w sobie ogromną inspirację. Ona nie lubi naturalności, ona nie lubi cały czas tej ciągłości tych samych zdjęć. Ona tworzy obrazy, zdjęcia, które mają coś mówić. Więc jakby tutaj nasza współpraca niesamowicie się jakby połączyła i się okazało, że w momencie, kiedy ja jej mówiłam, jaką ja chcę wizję, ona dodawała jeszcze coś od siebie, więc jakby widzę w niej ogromny potencjał i wiem, że to będzie miało wielkie boom na przyszłość dla fotografów również.